Siema, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak poszedł mi turniej Squad Reload Cup, czyli nowa forma turnieju Squad Victory Cup. Zabrakło nam dosłownie jednego fraga, jednego punkta do PR-a. No i co, mogliśmy ten turniej zagrać dużo, dużo lepiej jak na nas. Poszło nam słabo, ale na razie to wszystko. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, no i co, lecimy z filmem.
Ja lecę tu w moje.
Ja to.
A to malusia i lutuje cały ten przystań.
Moje.
O, no i Ankon.
No Janko, klasik.
I...
33, 30, crack dead.
Crack!
Dobra, ja...
One, nice. Zone.
Kurwa, nic nie mogę trafić sobie.
Dobijaj, dobijaj, dobijaj tam.
A, 36 white dostał.
Tam jest body w środku, jest, bo ja zabijam i tam.
Ja to idę z kołnami górą.
Gdzie?
Widzę za ścianką go.
A,
40, 40.
Kurwa, mać.
przeszedł, crack.
Idę.
Nice, o fuck. Ma mało. Nice.
Zajebiście.
Ucieka.
Luz.
Ej, drugi team, ej.
Jaka mu dałem?
1 HP mam.
0.
Ej, weźcie chillujcie.
Za jeden?
Ja...
Nice.
Ja mam loa, ja mam loa.
Co?
Tu masz miejsce, wszystko masz tu.
Dobra.
Ja walnę splash, a ty masz fulla, dobra.
To.
30, 60, 90.
Dawaj tego, to zombie. Dead.
Nice.
24 white.
Tutaj body, body.
No to ten 50 dostał.
Nice.
Cały team?
Nice. Tu jeszcze się kampi.
A ty jeszcze jeden jest.
Widzę.
Ej, nad nami, nad nami, nad nami.
No, on miał kraka, miał kraka.
Dead.
Zajebiście?
Lecą, ej, lecą. Dawać ich, dawać ich.
Plecy snajpa! Dostałem.
No, muszę mnie iść. Dobra, wyjebane został.
Snajpa.
A.
Snajpa dostałem. Spadną ją, co tego. Tu jest typ!
Chillujcie, chillujcie.
Ty, PiTeR!
Rzuciłem, rzuciłem.
No, chill, chill, ej! Pomóżcie kaserowi, on ma 10 AP.
Ta. Ej, macie mini?
Ej, wyjebałeś mnie.
Kaser ma 8 mini jakby co.
30 dostał.
140 tam dostał.
Impuls.
Ten,
Typa.
Kraka,
który leci.
Dead, dead.
kraka dostał.
Nice.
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 Prawy, prawy box.
33, 66 dostał jeden.
Spamować ich.
Kraka, white ma.
Śmiecie. Ej,
Co się stało, PiTeR?
Dostałem snajpę.
rezować go szybko.
Snajpę dostałem. Sam z tamtych boksów też.
Dobra, odpuścić, odpuścić.
Na mnie, na mnie, na mnie jest, na mnie. Nie, wbili się we mnie,
Odpuścić.
Aha.
50-50. Na haju byłem.
Jestem z tą kaser.
Nie wytrzymam, no. Czemu jest jakiś koń, chłopie, niewidoczny? Niewidoczny. No wale, no.
Cracked.
No mega, kurwa.
Dostał laser full.
Zrezowały te chłopy, ja pierdolę, no.
On ma, Sahita chyba. 45 dostał w głowę. Biało.
O, tu jest nieulutowany, no i...
30, 60. Prasoła wiedźma. O kurwa, że ci wjebała. Na pompę jestem.
Jeden dead.
75 biało dostała. Na mnie.
Czemu ten chłop się kurwa nie dobija, no? Co za zjeb, jak on się kurwa nie ryzuje? Co ja pierdolę, bym zjebał wszystkich w prawdziwym życiu.
Na hita! Na hita dawaj go. No, dałem mu 90 chyba.
Dead.
Nice.
No i zajebiście.
Kampi się tu za drzwiami, ja pierdolę. Cował dostałem.
Dead.
Nice.
Ej, ale mnie wyjebało, miałem laga w locie, chłopie. Nie wiem, co się dzieje.
No tak zawsze masz laga, kurwa.
Teraz to był kurwa taki, że się nie dało nic zrobić.
Ja miałem laga.
Proszę, postaw się ściana, błagam.
Ja mam 3 bigi, 6 mini dalej.
Ja mam 6 mini, jednego biga.
Ty, gdzie ty?
PiTeR, PiTeR, chodź do boksa.
A nie, dobra.
Na haja, uważajcie full
Gdzie ty?
Masz duże lagi?
haja, uważajcie full haja.
Masz duże lagi?
Ej,
Tak, mam.
Cicho,
crashpady mi
Mam.
cicho, masz duże lagi?
zabraliście.
Mam.
Macy dropuj.
Daj swoje itemy, daj swoje itemy.
No.
Masz.
Ej, ej, walnij ten, crashpad.
Dobra.
O kurwa.
Omega.
Lecie wprost.
Ja sobie poleciałem drugi.
Nie wiem, co się kurwa dzieje.
Ja jestem za tobą, kaser.
Nie wiem, dostałem snajpę, chłopie, jeszcze.
Chodź.
Jak chcą, to mnie refresh, jak coś, bijałem się we mnie.
Masz full.
Wow, full.
PiTeR.
PiTeR jak leci.
<laughs> Ale są lagi, człowiek, nic się nie da zrobić. Dobra. Cicho, bo się muszę skupić.
Ja mam impulsy.
Rozpierdalam. Człowieku. No.
A.
Top 2.
Top 2, top 2.
Nie da.
Sami lecą, uważajcie.
Uwaga.
Nice.
Dead?
Nice, dobij.
2 na 2.
Jeszcze jeden jest wyżej.
Nie masz white'a, nie masz.
White ma. Impuls.
Halo.
No.
Ej, dobij go, dobij go! O.
Ja.
Top 2.
Nie. Uciekł mi na 10 HP.
Chłop się na mnie kampi.
To? Dead. Ale to dostaję każda, nie mogę się budować nawet.
Ja uciekam.
Dostaję laser z każdej strony. Wyjąłem się we mnie chyba. Nie trafiłem.
Ja piję bigi.
Free pompy nie trafiłem. O kurwa. Nie widzieli, że biorę lamę.
O, chłopie.
O kurwa. Mega.
Ja mam 2 HP.
Mogłem nie iść po tą lamę.
Ej, kopa mamy.
Dead.
Leży?
Fragować go, nice.
Zabiście?
Nowej to... Kurwa, ten lód.
Dajcie twarde, twarde dajcie. Kopa mamy. Nasza szansa.
Hej. Dead. Nice.
Nice. Dobra.
Dawajcie, dawajcie.
Budujcie, budujcie.
Ja mam full, ja mam full.
Buduj. Ja się bijesz zaraz z nimi.
Tu jest, tu jest! Po lewo.
A.
Prawo ktoś.
On się dusi.
<laughs>
Bandaże tu masz, bandaże masz po prawej.
One v one masz.
Lecie tymi bandażami. GG. Top 2.
O.
No i tak bym nie zdążył tego bandaża popnąć.
Ale z takiej gierki to 2 to i tak jakoś nieźle.
Chłopie, z takiej gierki to jest mega dobrze.
Tu.
Cracked. Nice. Ja pierdolę, nic trafiłem z tej jamki.
Dobra.
Dwóch się zrecytowało.
Bardzo mało.
20? Ten na
Ty nade
Zabiłem tego w locie.
samej górze 20.
mną.
Tego w locie zabiłem.
20 został. Oni odbijają. 30, 60! Został 61. Ten z tyłu.
Jestem najlepszy w locie jak coś.
Dobra, ja już bata nie mam nawet. No. Nice.
Chłop we mnie celuje mityczną
Bo nie przeładowałem se.
Zabiłem?
rybką.
Nice.
Ja leczę PiTera.
Jezu. Git. O, grappler miał. Będę się leczył przed chwilą.
Dead?
Nice.
Nice.
Ja pierdolę, znowu nic nie robię.
Ej, no White'a co uciekł w ogóle.
Chodźcie, ej.
29?
Kaser, u mnie
Zabiłem.
29?
są gówna, się leczą. U mnie się full team leczy, chodźcie.
Kurwa, ja nie mam MK, zacząłem z snajpy strzelać, ja pierdolę.
Tak, bohaterka.
Nie wiem.
Jeden dead, zabijmy jednego.
Trzymaj.
Ja pierdolę, jestem dead. Jestem dead.
Jesteśmy w dupie.
Jestem dead.
Ja wiem.
Kurwa, tu jest chłop jeszcze solo jakiś.
Masz mini?
O mnie full team były. Pomóż, pomóż.
Widzę to, człowieku.
Mówiłem, żeby został ten team teza.
A ja jestem dead, bo ja nie mam nic do tego, oni będą spamili full.
O, no i full spray, full spray.
Oni, chłopie, nie wiem, nie mogę nawet trzymać tego.
Ja stąd spieprzam.
Nie wiem, no i o tym mówię właśnie, o tych killach.
Kurwa mać!
O tym mówię właśnie.
Lecę, Mikin. Tu chłopiec.
No dobra, nie wiem, kurwa, no. Cały team we mnie spamuje, nie mogę nic zrobić, no.
Chodź do domku.
Chodźcie.
A nie, to są chłop. Zawsze coś.
Dobra, 7 punktów jeszcze na bicie z tej gierki i będzie chill.
No ja se macę tu po farmie. Jak masz
Ty chłop dropa.
A.
macy w ogóle?
Ja wiem o tym, że kile.
<laughs> Właśnie, bo ty masz magnes taki.
Ja wiem o tym, że kile. Piotr, Piotr!
Piotr,
O kurde. <laughs>
No to ej, chłopiec.
Piotr, daj mu meda.
masz medy?
Mam.
Macie znowu tu.
Daj meda mu.
Kurwa mać.
Piotr, <laughs> problemy z rzuceniem.
Ej, jakby użył na HP, człowieku.
Ej, bo jeszcze 7 punktów do sklaczowania jest. A nikt się nie wybije.
Chodź.
Przysięgam.
On tu jest, on tu jest, on tu siedzi na górze, nad tobą teraz, Miki.
O Messi, o Messi.
O nie.
No i lipa, chyba niespokojnie jednak.
A!
No. O kurwa. Piotr.
Ej,
O Messi.
Uważaj, tam jest team, tam jest team.
w tobie siła.
Rappler. I full boxuj się.
O Messi.
Masz sporo masów jak na to.
O Messi. Mega mi dało.
Masz zona pingowanego. O kurwa.
Masz dużo maców.
Prawa, uważaj, uważaj prawa.
Debilu, co ty robisz?
Luzu, luzu.
To ja. O kurwa. Nie, bez szans było.
Luzu jak coś.
Ej, dobra, jak wy się woliliście?
Uciekajcie.
Ja lutu nie mam.
Mikin, uciekaj stąd.
O kurwa. Ja ma co.
Piotr, ale PiTeR, bij się z nimi, a nie uciekaj.
Koło
O
O, tu masz chłopa, chłop się dojeżdża.
nie.
kurwa, mam typa na mordzie. No mega. Oddałem mu chłopie mamuta no scope. <laughs> Prawie go zajebałem. No ten ogarniał akurat, to mnie zajebał.
Oni wszyscy ogarniają.
Może ja byłem gównem, ale nie wiem. Dawaj go. Dawaj, teraz!
Yo, let's go!
Nice.
Let's go tym! On mi stanął.
Ja pierdolę. <laughs> Pato, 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 walę mu nóżkę.
Piotr, ja nie luzuję, bo na plecach mam.
Dostał głowę! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Ja pierdolę.
Ja mam kega jakby co, zaraz mogę walnąć.
Ej, nie, ja cheatuję, ja cheatuję.
No ej, PiTeR z pierwszym killem, PiTeR z pierwszym killem.
Ja cheatuję, chłopie.
PiTeR pierwszy.
Ja mu on Ja cheatuję, ja cheatuję.
<laughs> Pa jak się podniecił aż.
Ale mu zajebałem, kurwa, chyba. Ej, mój najlepszy sajba w życiu, przysięgam wam.
Ja ogólnie mam full chill.
Ej, oni się, no i oni to są taki dwóch.
U mnie full chill.
No i co ja mam zrobić człowieku w takiej sytuacji? Mogę mu walnąć fulla jedynie. Błagam.
Nie, aha, ten
Cracked? PiTeR, pokaż swojego prima.
Jeden dead?
Nie!
Dead?
Tak? Ja idę do ciebie, Kaser.
A tańczy jeszcze.
Ty to?
Mythic Chesta mam. Chłopie, mam Mythic Chesta i mam pompę.
No i co ci wypadnie? I co jest? <laughs> No kurwa!
Tactical.
Lecę do ciebie.
To macie tutaj. A może wykierować.
O Boże.
Ej, dam ci to, Piotr, bo ja jestem głównym z Tacticala.
Dobra, dawaj. No i zajebiście, to jest to. To jest ten teamwork. O, mam biga.
Jestem takim gównem.
Dead.
Ej, BP biga, PiTeR, walnę splashem.
Ale
BP biga, dawaj.
Dobij go, dobij go, dobij go.
Okej.
Nice. Jak?
O kurwa.
Złysi, rakie go, go. Ej, kapcie się, kapcie się,
O kurwa, ale walnąłem w ścianę, głową w ścianę. Ej, żyjcie, żyjcie, bo ja dostałem taki wpierdol, że mi aż smutno.
To jest ten czarnuch.
Nie, nie idź, nie idź, nie idź! 20 sekund musisz.
Ej, Kaser, proszę cię. Pamiętaj, że cię kochamy, jesteś najlepszy w tą grę.
Kurwa, ty bocie! Oglądaj sobie u mnie, Miki.
Aha.
Jakie u mnie są fajne dymy w ogóle.
My mamy też dymy.
U mnie chłopie w moim kołnie biega. Co?
My mamy takie dymy.
No, wiem.
Debilko.
Nie, bo ja się wybiłem impulsem i tak poleciałem, chłopie, to nie moja wina.
O kurwa, panowie, lipa.
O, no i kurwa, zajebiście. Fajna gierka, ja pierdolę.
PiTeR.
A, PiTeR, kurwa. PiTeR, kurwa. Jak tu nie można budować.
Zajebiście.
Dead tam.
Dobijesz?
Nie dobiję. Rezują się już.
O!
Kraka dostał.
Ej, bo skibidi.
Mikin.
Wypierdalam się, crashpadem gdziekolwiek. Kurwa, błagam. Nawet do doma mogę się wyjebać. Błagam, żyj, Piotruś. To lipa, to niefajna sytuacja dla mnie. Bo ja byłem na tobie prawie.
Uwe!
O, ale twój
A!
<laughs>
boks, twój boks, twój boks, bracie.
Płata mi się wbił na mordę.
Licz tam, to jest twój bo.
Ej, ale dałeś mi.
Ej, o, masz paza.
Daj mu, daj mu!
O, ale go skibidi zabiłeś.
Tak jest! Ale weź teraz musisz...
Minisy.
Miał macy, masz wszystko, chłopie.
Menny.
Dobra, tylko mam.
To meda nie.
O, masz boks?
Kampa, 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 kampa.
Tylko nie masz... <laughs> Tylko nie masz meda.
Kurwa, mam 70 HP.
<laughs>
Przydałoby się.
Ja się kampiłem całą gierkę, tylko nie miałem macu, więc nie miałem jak zabić.
Dawaj go, dawaj go. Oj, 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 oj.
Ja se kocham z tego mamuta.
No i gratulacje!
O, Messi! O, Messi! O.
No i poper!
Ej, dobra. Dlaczego nagle dostałem wpierdol od 10 chłopów naraz?
Ej, a jaką mamy teraz topkę?
No nie zrobimy PR-a, no na pewno podskoczy.
Słabo.
Jak widzicie, niestety nie udało nam się zrobić pera. No i co? To tyle w tym odcinku. Siema.